Umowa na budowę pawilonu penitencjarnego typu zamkniętego dla mężczyzn w Zakładzie Karnym w Dębicy podpisana. Będzie to czterokondygnacyjny budynek o pojemności 250 miejsc zakwaterowania wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Inwestycja wyniesie ponad 40 milionów złotych.
To jest największa inwestycja w dziejach Zakładu Karnego w Dębicy. Zakład ten istnieje od 45 lat. Inwestycja na ponad 40 milionów złotych. Będzie to ogromne wsparcie dla przede wszystkim funkcjonariuszy, dla osób osadzonych, ale również szansa dla lokalnych przedsiębiorców. To będzie inwestycja, która będzie składała się z dwóch bloków. Pierwszy to będzie pawilon mieszkalny na około 250 miejsc, a drugi pawilon z infrastrukturą.
Już w tym miejscu też zapraszam wszystkich chętnych do pracy w służbie więziennej, bo wpłyną dodatkowe etaty. Tutaj do zakładu karnego w Dębicy to jest ponad 30 etatów. I w tym momencie też chcę zareklamować naszą formację. Zapraszam za pośrednictwem mediów wszystkich Państwa, którzy chcą związać swój los ze służbą więzienną. Zapraszamy. Powiem tylko tyle, kolokwialnie na rękę 4,5 i czekamy na Państwa tutaj w każdej chwili. Możecie się z nami związać swój los.
Środki na sfinansowanie zadania pochodzą z Programu Modernizacji Służby Więziennej na lata 2022-2025.
Kolejny raz to będzie spotkanie Służby Więziennej w Rzeszowie. Dziękuję panu dyrektorowi Maźnickiemu.
To, że te środki są inwestowane akurat w Zakładzie Karnym w Dębicy, to tutaj wcześniej Państwo usłyszeli, to jest taki zastrzyk inwestycyjny dla powiatu, dla miasta Dębicy i ja się cieszę, że ci skazani trafią tutaj, bo ci skazani oprócz tego, że będą poddani oddziałaniu resocjalizacyjnym, będą mieli szansę na skorzystanie z wielu programów, skorzystanie z profesjonalnej kadry, która się nimi zajmie, no to będą również mogli świadczyć usługi, pracować w powiecie dębickim, w firmach, które tutaj u nas prężnie działają, co będzie dla nich z korzyścią, jeżeli chodzi o sam proces resocjalizacji, a dla przedsiębiorców będzie to możliwość zatrudnienia kolejnej grupy osadzonych.
Cieszę się bardzo, że kolejne pieniądze zostaną tutaj w Dębicy. Zainwestowanie 40 milionów w infrastrukturę, to tak jak wcześniej zostało powiedziane, to dodatkowe miejsca pracy. Myślę, że z dyrektorem panem Krzysztofem Maźnickim mamy teraz lekcję do odrobienia, mobilizację taką przed dokończeniem tego parkingu i myślę, że wszystko zrobimy, żeby ten parking został oddany przed oddaniem tego budynku.
Jest to bardzo ważna inwestycja, zarówno dla samego zakładu, jak myślę i dla miasta. Jest to duża inwestycja, która z jednej strony zwiększy pojemność jednostki, z drugiej strony będą konsekwencje tego. Będą kolejne etaty, jeżeli chodzi o funkcjonariuszy i pracowników tej jednostki, w związku z czym będziemy przyjmować ludzi do pracy, zwiększymy zatrudnienie. To będą podatki, to będą produkty rolne, które trzeba będzie dostarczać, bo tych osadzonych trzeba będzie wyżywić. Także same korzyści Również dla środowiska lokalnego, nie tylko dla jednostki.
My ze swojej strony gwarantujemy uczciwość, przejrzystość, no i terminowość i taką sprawność w realizacji tych wszystkich zadań, które przed nami stoją.
To nie koniec inwestycji planowanych w Dębickim Zakładzie Karnym. W planach jest również budowa hali produkcyjnej.
Mówiło się wiele w Dębicy o tym, że powstanie tutaj, powinna powstać hala, w której mogliby pracować osadzeni. I właśnie poprosił mnie pan burmistrz, żeby taka hala powstała. Wiemy, że wokół tego było wiele dyskusji. Hala powstała w Rzeszowie na Załężu, ale nie skreśliliśmy z Dębicy, więc wracamy do pomysłu budowy hali w Dębicy. Bardzo dziękuję za te konstruktywne prośby. Będę robił wszystko, żeby hala produkcyjna dla osadzonych do Dębicy przyszła i to jest moje też zobowiązanie. Będziemy starać się, żeby taka hala produkcyjna tutaj miała miejsce. Nic tak nie pomaga osobom osadzonym jak praca. Praca uszlachetnia, szczególnie
Budowa pawilonu zakwaterowania wraz z infrastrukturą towarzyszącą w Zakładzie Karnym w Dębicy rusza. Wykonawcą inwestycji jest Polska Grupa SW Przedsiębiorstwo Państwowe. Prace potrwają do listopada 2024 roku.